Halo, dobry wieczór. Kot nadaje, ja też. Wszystko w normie. Wyprawa do Desolace trochę zajmie. Więc o czym by tu pogadać, czym zabić ten czas? Może kot będzie gadał. No, jak zwykle się rozgadał. Przy okazji, jakby ktoś chciał rocznego kota, to mamy na oddanie.
Tak? Od kiedy?
Za darmo. Tutaj nie zwracajcie uwagi na te szumy.
Ja nie piję żadnych kotek.
Na te szumy w tle. Ale mamy na oddanie kota, więc jakby ktoś chciał, to niech pisze.
No nie wiem.
Coś się wymyśli. Kot jest bardzo dobrze wychowany. W ogóle nie zawraca głowy, nie jest wredny, daje spać po nocach.
Nie.
Naprawdę polecam, jakby ktoś chciał, taka okazja się nie trafi.
Ja też się zawidzę.
Niemiec płakał, jak oddawał, więc naprawdę polecam.